Wdzięczność przygody Fenka. Rozmawiamy o emocjach. Jedna z bardzo ważnych książek z tej serii. Rodzice Fenka od kilku dni nie mogą porozuma- porozumieć się ze swoim synkiem. Chłopiec zachowuje się naprawdę nieznośnie. Ciągle na wszystko narzeka i jest nieza- bardzo niezadowolony. W domu Fenków od rana słychać tylko: mamo, moja ciuchcia ma już prawie rok. Max ma, na, ma nowszą i dużo lepszą. Dlaczego codziennie na śniadanie jemy płatki kukurydziane? Czy nie możemy jeść czekoladowych? Nie chcę chodzić w tych butach. Nie podobają mi się. Dlaczego ciągle pada deszcz? Chciałbym, żeby było już lato. Dodatkowo w tej książce mamy pytania do danej strony tekstu. Podziel na sylaby słowa. Fenek, buty, płatki. Gotowe? Fenek.
Fenek.
Sylaby. Fe,
Fenek, fenek.
fenek. Fenek. Buty. Bu,
Buty, buty.
płatki.
Płatki, płatki.
Trzy te słowa mają tylko dwie sylaby.
Mamy.
Mamie i tacie Fenka brakuje już pomysłów. Jak zmienić zachowanie swojego synka? Po długiej rozmowie doszli do wniosku, że może kilka spędzonych dni u dziadków dobrze mu zrobi. Kochanie, co powiesz na odwiedziny u babci i dziadka? Pyta mama. Mógłbyś zostać u nich na noc, pobawić się w sadzie, pomóc babci w robieniu przetworów z owoców. Fenek znów zaczyna narzekać, ale w końcu zgadza się i zaczyna pakować zabawki. Kogo widać na zdjęciu zawieszonym na ścianie? Kogo my tutaj mamy na tym zdjęciu?
Mama nie i tacie i małego Fenka Dziusia.
Cała rodzina Fenka, tak? Mama, tata i dzidziuś Fenek. Kiedy dociera na miejsce, dziadkowie witają się z nim serdecznie, a babcia proponuje wspólne przygotowanie marmolady brzoskwiniowej. Mm. Co u ciebie, kochanie, pyta. Czy wszystko dobrze? Fenek robi skwaszoną minę. Nic nie jest dobrze, wyrzuca z siebie. Chciałbym mieć nową ciuchcię, moja jest już stara. Tak samo jak klocki. Inne dzieci mają lepsze zabawki niż ja. Babcia z troską spogląda na wnuczka. Jaką marmoladę przygotowuje babcia Fenka? Pamiętacie? Jakiego smaku? Marmolada to była brzoskwiniowa. Wspólnie przygotowują marmoladę brzoskwiniową. Dawno nie jadłyśmy tego owoca. Wiesz, opowiem ci pewną historię, mówi. Fenek, który babcia bardzo lubi opowieści, Fenek, który bardzo lubi opowieści babci, nadstawia uszu, czyli był zainteresowany. Był sobie kiedyś chłopiec, który miał wspaniałych rodziców, przyjaciół, mieszkał w pięknym domu, zawsze czekał na niego dobry obiad, miał w swoim pokoju mnóstwo świetnych zabawek, był zdrowy i nic go nie bolało. Właściwie miał wszystko, czego potrzebował.
Ale ciągle narzekał. Ciągle chciał mieć więcej. Albo coś innego, czego jeszcze nie miał. Zabawki, które dostawał, bawił się tak krótko, że szybko zapominał, jak, jak cenna jest zabawa nową rzeczą i, i dbanie o nią. Tutaj mamy pytanie do tekstu. Jakiego koloru jest dzbanek, który trzyma babcia?
Żółty.
Dzbanek jest koloru żółtego.
Nie biały, biały. Bo, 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 a tak żółty.
Dzbanek? Żółty. Dobrze. <coughs> Babcia kontynuowała. Chłopiec ten nie doceniał tego, co miał. Swoim zachowaniem sprawiał przykrość rodzicom, bo oni bardzo starali się, by niczego mu nie brakowało. Babcia przerwała. Fenek patrzył w podłogę. Chyba już rozpoznał, o kim jest ta historia. O kim to była historia?
Fenku.
O nim samym.
Fenku.
A czy wy się domyślacie? Tak, wy się domyśliłyście. Babcia opowiedziała his- Fenkowi historię o nim samym, po czym mocno przytuliła wnuczka. Dlaczego babcia Fenka nosi okulary?
Bo nie może widzieć.
Tak, ma... Żeby lepiej widzieć, tak? Wiesz co, muszę przewrócić stronę, możesz wyłączyć. Nie martw się, szepta mu do uszka. Czy chciałbyś zmienić swoje zachowanie, pyta. Fenek kiwa głową i wtula się mocno w babcię, która łapie go za rączkę i prowadzi do ogrodu. Pomyśl, Fenku, są na świecie dzieci, które wcale nie mają zabawek. Są też takie, które nie mają co jeść, ani w co się ubrać. Ty masz naprawdę dużo, nie musisz się martwić o wodę, jedzenie, ubranie i ciepło w domu. Chłopiec słucha uważnie. To wszystko są rzeczy, za które każdego dnia powinniśmy być wdzięczni, wyjaśnia babcia. Gdzie teraz znajduje się babcia i Fenek?
W ogrodzie.
Babcia i Fenek znajdują się w ogrodzie, tuż przy domu.
Na dwór.
Wdzięczność to jest takie, to jest takie zachowanie, które
Jest like, dziękuję, dziękuję, że mam to.
tak, takie podziękowanie za wszystko, co posiadamy i co mamy, za uczucia także, za, za naszych przyjaciół, za naszą rodzinę, najbliższych. Nasz bohater zaczyna coraz więcej rozumieć. Nie wie, co by zrobił, gdyby zabrakło mu jedzenia albo gdyby nie miał w pokoju żadnych zabawek. Babcia widzi, że chłopiec się zamyślił. Mam pomysł, jak pomóc ci przestać narzekać i doceniać to, co masz, mówi z uśmiechem. Jaki? Jaki pomysł? Fenek od razu się odżywia. Zrobimy twoją własną listę wdzięczności, mówi babcia. Będziesz mógł powiesić ją nad łóżkiem lub postawić na szafce nocnej. Czy wszystkie dzieci na świecie mają wystarczającą ilość jedzenia i dużo zabawek?
Nie, nie.
A skąd o tym wiecie?
Bo mama nasza zawsze nam mówi.
<laughs> To prawda, ciekawe skąd mama wasza wie.
<laughs>
A co to takiego lista wdzięczności, dopytuje się nasz bohater.
Od jej mamy.
Kilka chwil później razem z babcią siedzi już przy stoliku, na którym leży duży arkusz papieru oraz kolorowe kredki i flamastry. Fenek wie już, że lista wdzięczności to spis wszystkich rzeczy, z których powinniśmy się cieszyć i za które dziękować. Chłopiec nie umie jeszcze dobrze pisać, dlatego jego lista będzie obrazkowa. Nasz bohater nie musi się długo zastanawiać. Wie już, że ma mnóstwo rzeczy, za które może być wdzięczny. Co to takiego jest lista wdzięczności?
Um, lista wdzięczności jest, że można obrazki, kiedy nie umiecie pisać, albo pisać, że jak kiedy ja bym sobie zrobiła listę wdzięczności, to ja bym zrobiła: dziękuję, że mam moje koledzy, dziękuję, że mam jedzenie, dziękuję, że ma, mogę nawet się bawić z moją mamą i siostrą.
O czym piszemy? Ności, tak?
Dziękuję, że mam siostrę, dziękuję, że mam toaletę. I takie rzeczy.
Czyli ty wymieniłabyś te wszystkie rzeczy, za które jesteś wdzięczna i za które dziękujesz, tak?
Dziękuję na zabawki.
Które doceniamy. Czasami musimy pamiętać o tych malutkich rzeczach, które są tak ważne. Dziękujemy za to, że dzisiejszy dzień minął nam cudownie.
Dziękuję, że ja mam kolczyki, bo mój tata zawsze mówił, musisz mieć sześćdziesiąt i mieć kolczyki.
szesnaście. Dobrze. Na jego liście wdzięczności szybko pojawiają się kolejne rysunki. Są tu rodzice, kotek Max, dziadkowie i pani nauczycielka z przedszkola. Jest zupa pomidorowa podawana przez mamę i płatki z mlekiem. Jest ciuchcia, klocki, inne zabawki, a nawet deszcz. Przecież on też jest potrzebny, żeby rośliny mogły rosnąć. Babcia, patrząc na listę Fenka, wyjmuje drugi arkusz papieru i zaczyna tworzyć swoją własną. Nie tylko dzieci zapominają o wdzięczności. Dorosłym też się to zdarza. A ty? Za co powinieneś być wdzięczny? Wymień zabawki widoczne na rysunku. Co widzicie na rysunku?
Um, klocki, pani nauczycielka, um, kawę, um, koledzy dziadka, zabawki, konika,
Zabawki. Jakie zabawki jest zapytanie? Konik, to jest jakiś samochód terenowy.
konik, samochód, um, ciuchcia.
Dziękujemy. Dziękujemy za wysłuchanie.
Pa.